Człowiek jest najważniejszy. Z takim hasłem idzie do wyborów Polskie Stronnictwo Ludowe. W Sieradzu ludowcy przedstawili kandydatów do Sejmu z okręgu 11. Szef wojewódzkich struktur PSL, poseł Mieczysław Łuczak, startuje z pierwszego miejsca.
Szanowni Państwo, zbliżają się wybory parlamentarne. Polskie Stronnictwo Ludowe z hasłem Człowiek jest najważniejszy przedstawia Państwu najlepszych z najlepszych kandydatów do Sejmu i Senatu.
Wśród 24 kandydatów 9 to kobiety.
Pragnę Państwu zaprezentować nasze panie, które są na liście Polskiego Stronnictwa Ludowego. Zacznę od kandydatki numer 5, Ireny Miedzińskiej. Pani prezes, która reprezentuje spółdzielczość i jest jedną z najaktywniejszych działaczy spółdzielczości. Pani Małgorzata Gabrielczak. Pani Małgorzata wyróżnia się pracą w rolnictwie, ale również działalnością w izbach rolniczych. Siedzący obok mnie Włodzimierz Owczarek jest kandydatem z ostatniej pozycji listy Polskiego Stronnictwa Ludowego, długoletni samorządowiec, wójt gminy Zadzim. Krzysztof Żubrowski, pracownik samorządowy, radny i przewodniczący Komisji Rewizyjnej Rady Powiatu Sieradzkiego. Marcin Łabęcki, członek zarządu powiatu Zduńska Wola, długoletni działacz polityczny, ale również wcześniej wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Kandydatem do Senatu jest Cezary Gabriończyk, dziś starosta Łaski, wiceprezes zarządu Wojewódzkiego Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Z Sieradza kandyduje Irena Miedzińska, prezes spółdzielni mleczarskiej Wartmilk. Właśnie o spółdzielczość chce zadbać w Sejmie.
Przede wszystkim spółdzielczość, ale nie tylko, bo bezpieczeństwo socjalne, bezpieczeństwo żywności, bezpieczeństwo gospodarcze.
PSL stawia na osoby od dawna związane z samorządem. Chce wykorzystać ich doświadczenie w parlamencie. Kandydat do Senatu Cezary Gabriończyk uważa, że to właśnie samorząd jest podstawą prawidłowego funkcjonowania państwa.
Ja swoją uwagę chciałbym skupić właśnie przede wszystkim na tym, żeby zdrowe i mądre ustawy, które wchodzą w życie, dotyczyły lekkości i funkcjonowania samorządu, bardzo dużej przychylności, a przede wszystkim zrozumienia w Sejmie tego, co samorząd potrzebuje.
Najnowsze sondaże wskazują, że PSL ma szansę na 7% głosów.
Polskie Stronnictwo Ludowe, tak jak powiedziałem wcześniej, jest partią, która nie chce się kłócić i spierać o mało ważne sprawy. Dla nas, tak jak powiedziałem wcześniej, człowiek jest najważniejszy.
Wyborcy zdecydują 9 października, kto zasiądzie w sejmowych ławach.